Witajcie w kolejnym odcinku z gry Farming and Friends. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie taką rzecz, mianowicie kupimy sobie trzy takie tiry i trzy duże przyczepy i te auta odstawię sobie na bok. To będzie taki początek, który tutaj zrobimy. Więc lecimy. Nie wiem, czy mi się dobrze wydaje. Dajcie mi znać w komentarzach, czy mam rację. O, puste mam wszystkie, więc mogę je wywieźć do tyłu. Dajcie mi znać w komentarzach, czy mam rację. Wydaje mi się, że zablokowali serwery, znaczy się zrobili płatne, więc teraz jak do tej pory były darmowe serwery, to teraz są już wszystkie płatne, także troszkę... Troszkę kulawo, no ale co zrobić? Będziemy grali na serwerach ogólnodostępnych. To akurat nie jest problem, przynajmniej nie dla mnie. Raczej fajnie było mieć swój serwer prywatny bez opłat, no ale skoro się już nie da, to będziemy siedzieli na ogólnych. Dobrze, wywozimy te autka. To już drugie autko. Chwila, będzie chyba szybciej, jak się zrespię w tamtym miejscu. Chyba tak. Chyba tak. Reset. Yes, please. Zobaczmy. Jest. I jestem bardzo blisko. Przy aucie, dosłownie przy aucie. Dobra, super. O to mi właśnie chodziło. Także tutaj wyjeżdżamy. Przejadę tam do tyłu. Wszystkie auta niech tutaj stoją. Na razie ich nie sprzedaję, mogą się przydać, prawda? Te auta mi się podobają, one bardzo fajnie się nimi jeździ, więc pod tym względem je uwielbiam. Chwila, znowu się zresetuję i... Up, jestem. Bardzo fajnie się nimi jeździ, no ale, ale będziemy mieli teraz większe auta tutaj, będą postawione, większe auta, większa pojemność. Mam tu coś? Nie mam. E, większa pojemność będzie, o i tą przyczepę też sobie wywieziemy i tutaj też postawię. Może nie będę kupował jeszcze jednego, ale chwila, to jest przyczepa. Dobra, mam już przyczepę, co ja tutaj kombinuję teraz? Mam już przyczepę przecież. Tą przyczepę sobie odstawię na bok. Gdzieś w pobliżu pewnie, żeby była zawsze pod ręką, gdyby coś się działo. Tylko gdzie by ją odstawić? Może tutaj. Tutaj ją odstawię. Niech sobie stoi. I tutaj podjadę tym autem i sobie będzie tutaj stało. Tutaj będę wrzucał kakao. A teraz pojedziemy do sklepu, gdzie jest... Aha, tutaj na dół muszę jechać. A to jest całkiem dobre miejsce. To jest chyba... A, lepiej by było w tym miejscu.
Ale to też nie jest złe miejsce. To jest chyba najlepsze miejsce, bo jest zaraz przy sklepie. To jest drugie miejsce najlepsze, moim zdaniem oczywiście. No i trzecie to jest tam, gdzie jestem aktualnie. Ceny całkiem spoko są aktualnie, ale nas interesują teraz auta i przyczepy. Ogromne auta, ogromne przyczepy. Zobaczymy, czy dam radę to wszystko kupić na raz. Bo jak dobrze pamiętam, to tutaj zawsze jest jakiś problem z tym. E, dobrze, dobrze, dobrze. Najpierw przyczepy. Przyczepy ja bym potrzebował, o właśnie liquid. Właśnie te ogromne przyczepy. Także jedna, a druga i trzecia. Bum, mamy trzy piękne, ogromne przyczepy, a teraz trucks. I teraz M T S-a byśmy chcieli. American Truck Slim. A, American Truck Slim. I te bierzemy trzy. Zobaczymy, czy możemy je tam postawić, czy znowu gra będzie miała problem. No właśnie, już jest problem. Ile ja to mogę zresetować przecież? Przecież ja to mogę zresetować. Um, <laughs> Tylko jaki to jest? To jest chyba ten. O właśnie, dobra. To zrespimy, to zrespimy. Tam będzie mała wystawa. No ale... No, przesuń się. O, aj. Jeszcze to bym chciał. Nie wiem, czy to zrespiłem teraz, czy nie. Nie wiem, czy to zrespiłem, czy nie, ale potrzebujemy jeszcze dwie maszyny, ogromne maszyny mm, trucks. O właśnie, dwa M T S-y bym chciał jeszcze. Jeden, dwa. Ogromne zakupy. Ogromne zakupy zrobione. trzysta, sześćset, dziewięćset. No, dużo tego poszło. Dużo tego poszło. Te też zresetuję. One powinny być całkiem na dole. To będzie ten i ten. Dobrze, mamy to. I jedziemy do mnie. Jedziemy do mnie. Zobaczymy, co tam się wydarzyło. Jak to wygląda na drodze. Jak bardzo wszystkim blokuje przejazd. Zobaczmy, gdzie one wszystkie są. Aha, tutaj widzę, widzę, są. Tutaj stoją. Dobrze, dobrze. To ja samochód postawię sobie gdzieś tutaj i teraz będę starał się to wszystko ustawić. Czy mi się uda? U, ładnie stoją. Całkiem ładnie się to ustawiło. Tylko tutaj nie mam miejsca, żeby tam przejechać, więc mam nadzieję, że złapie mi to w ten sposób. Złapało, super. No to jedziemy. Tutaj, dobra, em, <laughs> fajnie, że wziąłem te ogromne cysterny, ale będę miał problem, żeby to dowieść. Tak mi się <laughs> przynajmniej wydaje. Chociaż nie, chyba będę wyjeżdżał tutaj i przejeżdżał z tej strony i wjeżdżał z powrotem tutaj, więc nie powinno być aż tak źle. Aż tak źle nie będzie, jak mi się wydaje.
Przetestujemy to na pewno. Na pewno przetestujemy. Tutaj fajne jest to, że teraz będę mógł bardzo długo doić te krowy i w pewnym momencie będę już miał to wszystko pełne i dopiero wtedy się wezmę za zrobienie kakao. No i przejadę czy nie przejadę? Hmm, czy mi to złapie? Złapało, super. I wyjeżdżamy. Tutaj musimy nawrócić pięknie. No i mamy drugą przyczepę na miejscu. Mam nadzieję, że to tak może zostać. Fajny kolor jest, bardzo fajny taki czerwony, metaliczny kolor. Bardzo mi się podoba. Bardzo mnie się to podoba. Bardzo mi się to podoba. Dajcie znać w komentarzach, czy wam też się podoba taki kolor. Nawet bardziej mi się podoba niż to, co tutaj zrobiłem z tym białym. Aj, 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 aj. Dobra, teraz będziemy się blokowali. A, dobra, dobra, dobra. Jest, mam to. Mam to i zawracamy jeszcze tutaj. Dobrze, i wszystko mamy ustawione praktycznie. Chwila, wyprostujmy, cofnijmy do tyłu. Dobrze, no to co? Mamy wozy, chwila, jeden, dwa, trzy, tak jak mówiłem. I ten sobie przestawię tutaj. I od czego by tu zacząć? Krowy dosyć szybko ogarniają mleko, więc zacznę może od, od tego, że zetnę kakao. Zetnę kakao, ale najpierw przestawię sobie te maszyny, żeby mi tutaj nie przeszkadzały. Tutaj jest trochę miejsca, więc mogą sobie tam stanąć. No i tak, tutaj mamy dziewięćset. W sumie też bym sobie musiał zerknąć. O, i to jest fajne też, bo jak sobie postawię <laughs> o, tak auto jedno, a drugie w drugą stronę przyczepą, to mogę sobie w zasadzie ładować i tutaj, i tutaj, jak będę wyjeżdżał tam i z powrotem, a dopiero później pojechać rozładować. Nie jest to najgorszy pomysł. <laughs> Przynajmniej jak teraz o tym myślę, <laughs> to nie jest to najgorszy pomysł. No to co? Zabieram się za ścinanie kakao, tak jak mówiłem. Albo zbieranie, ścinanie może nie, ścinanie nie. Nie ścinamy kakao. Szkoda, szkoda tego czasu, który bym musiał poświęcić na to, żeby to znowu wyrosło. No i kakao mam zebrane, bardzo fajnie to poszło i teraz się tak zastanawiam, ile w sumie mi tu brakuje, bo nie spojrzałem wcześniej. Aj, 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 siedemset, siedemset, więc jeszcze raz bym musiał zebrać, to będę miał siedemset na pewno. Teraz się zajmę krówkami. Krówkami się zajmę, bo skoro mamy takie duże cysterny, no to warto by było coś tutaj nazbierać. Piesku, gdzie jesteś? Piesek? Rambo?
Mm, nie widzę go. Pewnie gdzieś tam z tyłu siedzi. Dobra. Dobra, jak nie ma Rambo, to idziemy bez Rambo. Rambo tym razem nam nie pomoże. Tutaj coś jest. Wszystkie mamy, wszystkie. Teraz Rambo pewnie podbiegnie na sto procent. Rambo taki jest, że muszę się u niego pojawić. Wtedy on broni swojego terytorium. Gdzie jesteś, Rambo? Rambo! No właśnie, jest Rambo. Wiedziałem, że będzie bronił swojego terytorium. Wyczuł, że ktoś wszedł i przybiegł bronić krów. <laughs> Moich krów, naszych krów. Więc dobry piesek, dobry piesek. Pilnuje. To mi się podoba. Nie tylko zagania, ale i pilnuje. To jest bardzo dobry pies. Wytrenowany, wytresowany, piękny pies. Jak to tutaj wygląda? dwadzieścia cztery na sto osiemdziesiąt. No, na zbieranie tego to będzie trwało troszkę, ale jak to nazbieram, panowie i panie, to będzie, ho, to będzie chwila. Jak zrobię cysternę czekolady, mleka czekoladowego, to będzie chwila. Bo ile tam jest potrzebne? W sumie nie... <laughs> Teraz ja tak gadam, gadam, gadam i teraz się zastanawiam, ale ile tam jest potrzebne tego mleka czekoladowego? Zaraz, raczej mleka czekoladowego, mm, mleka do zrobienia mleka czekoladowego, o to mi chodziło. Zaraz tam polecimy sprawdzić, bo w sumie tych liczb teraz tam nie kojarzę. Chwila, tej nie, tej, tu, tutaj, to tak, to będzie łatwiej w ten sposób właśnie. Chodźcie, chodźcie krówki. Czy wy wszystkie wejdziecie, czy któraś będzie się opierała? Wszystkie wchodzą ładnie. Zaraz pójdziemy zobaczyć, ile tego mleka faktycznie potrzeba. Zapraszam krówki, zapraszam. Witam, witam. Dziękuję za mleko. No i tak można pracować. Halo, halo? Halo, halo, krówko, jak mnie słyszysz? Sprawdzam radio. Dobrze, chyba dobrze mnie słyszy, chociaż skoro da się wy-, wydoić szybko, to znaczy, że mnie dobrze słyszy. Dobra, mamy to. Mamy to i co ja chciałem zrobić? Aha, chciałem sprawdzić, ile tego mleka mi potrzeba. No bo kakao to dobrze wiem, no bo tyle ile nazbieram, tyle jest. Mleko jak odwożę, to ono jest liczone razy dwa chyba. Jak tutaj odwożę, to jest liczone razy dwa, to co tam oddaję. Więc to jest dużo. Teraz zerknijmy. sześćset. A no tak, bo w tych cysternach było po pięćdziesiąt, więc, e, dwa razy musiałem tym podjechać. Dobra, dobra. No to jak tymi cysternami podjadę, to ja tu nie nadążę z kakałem podjeżdżać. Hmm. Więc coś mi się wydaje, że w międzyczasie to ja tutaj będę musiał sobie podłożyć jeszcze jakieś... A, silosy mogę zbudować na kakao może, co? Silos na kakao gdzieś w pobliżu.
Może być nawet tutaj, to nie jest problem. Jaki jest silos duży? Silos, największy silos? To jest za tysiąc pięćset, nie wiem, czy to jest największy. Tu jest za pięć, tu jest za dwadzieścia. Dobra, ten za dwadzieścia postawię, tylko chwila. Tutaj jednak muszę przesunąć. Hmm, najpierw, a nie, dobrze jest odwrócony. I gdzieś tutaj, nie? Jak tu go postawię, to będzie chyba idealnie. Znaczy się bardziej w tą stronę, prawda? Ale na tej długości, o. Dobra, no spróbujemy. Jak coś, to będzie można go przestawić. Um, no chwila, chciałbym zatwierdzić. Właśnie, tutaj jest. Ile ty pomieścisz silos? tysiąc dwieście. No dobra, zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie działało. Tutaj będę wysypywał. Dobrze, dobrze, dobrze. Na razie jest ok. Na razie plan jest, no w głowie jest, wygląda bardzo dobrze, a jak to wyjdzie? Zobaczymy. Tak jest, ale to jest, to mi się wydaje, jest dobry plan. Okej, w dzisiejszym odcinku to będzie na tyle. Taki update sprzętu dzisiaj zrobiłem. W kolejnym odcinku pozbieramy sobie więcej mleka, więcej kakao i zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak będziemy mieli nazbierane wszystko maksymalnie, ile nam tego faktycznie potrzeba. Także dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zasubskrybuj już teraz. Jeżeli już subskrybujesz, nie zapomnij zostawić łapki w górę pod filmikiem. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Hej!